No nie, no słuchajcie, to są już jakieś jaja po prostu. Ja sobie tu przyjeżdżam na budowę, a to zobaczcie, co tu się dzieje. Spójrzcie. No kurde, no ja po prostu nie wierzę, no nie wierzę. O, jeszcze macha do mnie, no. No po prostu to się nie da. <laughs> Ja nie wiem, no. Jak to tak jest, no. Człowiek podjeżdża, chce się naładować, a tutaj zajęte.
Bo tu kolega chciał
I po prostu, no i ładuje się, no proszę, no.
swoją ładowarkę, wiesz?
No, ale to, o, ale słuchajcie, to tak jest.
Kolega chce się podłączyć pod swoją ładowarkę, ale jest zajęte, bo ja się podpiąłem, wiesz?
Jak się jeździ takimi kijowymi samochodami jak te nasze, to się ładujemy co chwila, ta ładowarka 1,5 kilometra stąd, a tu nie ma wyjścia, no trzeba się podpijać co kawałek, no.
Tak jest, tak.
Tak to już jest.
Bo jak ktoś, właśnie Piotruś, ja tutaj sobie skorzystałem z twojego, rozumiesz, przyłącza, bo po prostu jadę na cebulę, wiesz?
A, no to wszystko wyjaśnia.
I jak ktoś się będzie pytał, czy da się przejechać 1000 km na jednym ładowaniu, to się da.
<laughs> To się da, tak jest.
Ale pod warunkiem, że masz dwa samochody.
Tak jest, tak jest. I się przesiadamy i jedziemy dalej.
Dobra.
Cześć, witajcie kochani. Dzisiaj taki ciekawy temat i kontynuacja tematu, który przed chwilką był na kanale Waldka. Mianowicie chodzi o urządzenia, dzięki którym napięcie w sieci energetycznej zostaje obniżone w przypadku posiadaczy fotowoltaiki. Jest to niezwykle istotne, ponieważ jak dobrze wiecie, jeżeli napięcie na jakiejś fazie przekroczy 253 V i przez chwilę się to utrzymuje, wówczas falowniki Wam się wyłączają. A tu mamy system, który temu zapobiega, także proszę bardzo, mamy tutaj specjalistę i z firmy, która CR-GAMA, tak, która wyprodukowała to urządzenie i chwilkę o tym porozmawiamy.
No akurat teraz jest, bo regulator jest włączony już na żywym organizmie, że tak powiem, u klienta i widzimy, że w tej chwili dwie fazy były zawyżone i one są w tej chwili w redukcji. I od strony fotowoltaiki i urządzeń wewnętrznych jest obniżone napięcie, a te woltomierze po prostu pokazują aktualny stan sieci, która przychodzi zasilania.
Mhm. Czyli może pokażmy w takim razie, tak, że w tej chwili otworzymy tak.
Jeżeli otworzę może ten,
W tej chwili mamy po kolei fazy pierwszą, drugą i trzecią.
no 252, 254, 255 V, czyli ta jest jeszcze lewa w normie, z tym, że tolerancja jest gdzieś, bo to jeszcze można ustawić sobie ten próg załączania, tolerancja tych urządzeń, myśmy sobie takie wymaganie zrobili, żeby 2 V maksymalnie, czy jak biorę jakiś przyrząd profesjonalny, sobie mierzę, bo elektryk też ma jakiś przyrząd, żeby sprawdził dokładność wskazań.
Tak, i na każdej fazie mamy napięcia. I tak.
Czasami niektóre są do 1 V, czasami rzadko się zdarza, ale są, że jest idealnie na tych woltomierzach pokazuje To, co na moim przyrządzie. Ale dobrze sobie to sprawdzić, więc one są ustawione na przykład tutaj na próg 250 V, czyli 252, no jak już jest ten 253, to następuje po prostu włączenie urządzenia i obniżenie napięcia od strony całego budynku i fotowoltaiki. No.
Mhm.
Jeżeli jest wszystko w porządku, czyli sieć jest w normie, wszystko się włącza, urządzenie wchodzi w stan czuwania, pobór mocy na jednej fazie to około 6 W w czuwaniu. No i właściwie tak to działa. I urządzenia nie ma.
Tak, i z tego co widzę, jeżeli napięcie jest zawyżone na którejś fazie, to tam mamy kontrolkę, tak, która pokazuje nam, że na tej fazie akurat jest powyżej 253 V.
Tak, dokładnie. Ta kontrolka jest zasilana tylko z pola magnetycznego, czyli jeżeli to pole magnetyczne się wytwarza, bo to nie jest autotransformator jeszcze, ciągle powtarzam to. <laughs> Jak wytworzy się pole magnetyczne, jest sygnalizowane tymi kontrolkami, że jak klient do mnie dzwoni czasami, bo tam jakieś porady udzielam, to wtedy jak mi powie, co tu się dzieje, co się zapala, to mniej więcej potrafię zdiagnozować, jaka jest przyczyna, albo jak to trzeba podłączyć, żeby to działało profesjonalnie, żeby nie musiał tam daleko jechać, jak tam gdzieś jest jakaś duża odległość, nie?
Mhm.
No.
I z tego co widzę, to tu mamy pewnie regulację, tak, zakresu dolnego i górnego pewnie, tak, po prostu i czas zadziałania, tak.
Tak, to no i czas zadziałania, czyli ta regulacja jest też potrzebna do tego, jeżeli by ktoś miał instalację odległą od budynku, czyli zależy jaki przekrój kabli i spadki by na tych kablach następowały przy dużej produkcji, bo dzisiaj jest fajna produkcja, bo jest słoneczko, praktycznie ten falownik, co na tym filmie wcześniej żeśmy robili, to na granicy mocy pracuje i w momencie, jeżeli falownik pracuje i linia jest jakaś słaba na niski przekrojek, to następuje spadek i ten spadek, czyli większe jest napięcie od strony falownika niż w rozdzielni, więc to trzeba wziąć i tak zrobić, żeby nam się ta fotowoltaika nie wyłączyła, ta odległa, to trzeba skorygować, żeby ten regulator się wcześniej załączył o to napięcie tego spadku przy pełnym pompowaniu, bo jak nie będzie słoneczka, no to fajnie, ale jak znowu będzie duże, czyli duży prąd pójdzie do budynku, no to wtedy to musimy przewidzieć, żeby nam się to nie wyłączało. No ale to
Okej. A czy to urządzenie występuje tylko w wersji trójfazowej, czy również w jednofazowej?
nie, jednofazowe i różnej mocy.
Bo właśnie o to chodzi, że tak, zauważyliśmy, prawda, że często jest tak, że jak mamy instalację jednofazową i falownik jednofazowy, to przeważnie on jakby jest o wiele bardziej czuły, prawda? Czyli dzieje się coś takiego, że wybija nam ten falownik o wiele szybciej niż w przypadku falowników trójfazowych.
A jest jeszcze takie zjawisko, że jeżeli na przykład jest faza nieobciążona w budynku, czy mało obciążona, biorąc większy prąd z jakiejś innej fazy, powodujemy podwyższenie napięcia na tej fazie jakby mniej obciążonej. Czyli w momencie, to chodzi o że spadek na przewodzie neutralnym i te górki napięciowe się dodają i wtedy pomiarowiec widzi, że kurczę, tu nic nie mam włączone, a napięcie mi rośnie. No obciążenie swoje też robi, nie? Wiadomo. Jeżeli nie ma obciążenia, to napięcie wtedy jest większe. Czyli jak budynek cały wyłączymy, to napięcie na rozdzielni Tauronu też nam skoczy do góry, bo ściągnięte jest obciążenie, nie? Czyli nie ma jakby spadków napięć, no.
Mhm. Okej, natomiast to, co mnie bardzo zastanawia tutaj, bo w tej chwili to urządzenie pracuje i tu mamy takie gniazdo siłowe, prawda, na dole, do którego możemy podłączyć jakieś urządzenie i...
To jest czuwanie teraz. Tak jest, dokładnie. Tak, to jest gniazdko, bo urządzenie będziemy, raczej przystawki do tego będą różne, mamy różne pomysły, łącznie z powerbankiem, ale to jakby to myślimy nad tym, czy przerzucanie prądu na inne fazy, czyli leczenie asymetrii. To jest tylko gniazdko, można coś tu włączyć, ale tu napięcie się pokazuje w momencie zapalenia się kontrolki, czyli jeżeli zapali się nam kontrolka L3, to na L3 mamy informację, że włączyła nam się jakby za duże napięcie jest przychodzące z sieci, nie? Ona,
Ale to wtedy nie jest informacja, tylko fizycznie to napięcie jest przekazywane na tą fazę w tym gnieździe.
tak, dokładnie, dokładnie. I wtedy na przykład możemy obciążyć, powiedzmy, w budynku czymś, czymkolwiek i wtedy jak obciążymy, napięcie nam siądzie, regulator się wyłączy.
Czyli tak naprawdę powiedzmy grzałka w jakimś buforze, bojlerze, prawda, która będzie trójfazowa.
On pilnuje tego progu. No tak, ale można różne rzeczy, ale fajne by było to, że bo czasami jest tak, że się trzy załączą, no to wtedy nie da się leczenia asymetrii, bo wszystko jest jakby poza granicą normy, ale czasami jest tak, że przy jednofazowych falownikach, że jest duża różnica między fazami. I fajne by było urządzenie, które by przerzucało prąd na inną fazę. Leczyć asymetrię, a jednocześnie mieć produkcję, nie? No. Na tej zasadzie.
Natomiast to, co mnie, Panie Jacku, interesuje teraz bardzo, to jest również to, ponieważ tak, no w tej chwili tu nic nie mam podłączone, czyli nic nam tego napięcia nie odbiera, prawda? Natomiast jak widzimy, no pojawia się informacja, że napięcie rośnie, a mimo wszystko po chwili ono spada, czyli jakby jest redukowane. Z tego, co wiemy, co widzieliśmy też na filmie Waldka, no po stronie licznika to urządzenie absolutnie nie powoduje podbicia napięcia w żaden sposób. W związku z czym, co się dzieje z tym napięciem? Gdzie ono tu znika, prawda? Gdzie ta energia nam ucieka?
Znaczy te woltomierze pokazują napięcie Tauronu. Jeżeli ktoś z sąsiadów po prostu załączy jakiś odbiornik, cokolwiek, no to wtedy nam napięcie siada. Wtedy jest napięcie w normie, więc woltomierze pokazują, że jest napięcie w normie. Urządzenie się wyłącza, no i wszystko jest. Nie ma żadnych strat. Jedynie, no wchodzi urządzenie w czuwaniu, nie? Jedynie, tak mówiłem wcześniej, że 6 W na fazie sobie pobiera i czeka. No teraz akurat się załączyło, czyli na przykład ktoś z sąsiadów wyłączył, napięcie poszło do góry, urządzenie zareagowało, od strony budynku tutaj, gdzie jesteśmy, jest wszystko w normie, a od strony, tą normę też pilnuje falownik, bo to, że on się nie wyłącza, jest ustawiony na nasze parametry krajowe, świadczy o tym, że napięcie jest w normie w środku budynku.
Tak, tylko mnie bardziej chodzi o to, co się dzieje z tą energią, prawda? Bo widzimy, jakie jest napięcie na danej fazie, natomiast gdzie ona ucieka?
Część energii,
No bo coś musi tą energię odbierać, prawda?
tak, to część energii idzie na walkę, czyli idzie na tą cewkę, ale to jest gdzieś 500 W.
500 W trochę wpycha, jeżeli jest taka możliwość. Jeżeli jest przekroczona norma, no to już nie wepcha, bo nie ma jak. No i właściwie urządzenie tam pochłania 500 W, a falownik dalej pompuje niby, nie?
Czyli generalnie można założyć, że tu mamy trzy cewki w urządzeniu i fizycznie po prostu jakby no idzie, ta energia idzie w ciepło.
Cewka pochłania energię, ale nie jakby w całości.
Mhm.
Zresztą te cewki są dobierane też do mocy tego urządzenia, nie?
Mhm. A czy mnie chodzi fizycznie, nie chodzi o szczegóły techniczne, prawda, absolutnie.
Mhm.
Natomiast po prostu, no, wiadomo, że energia nie ginie, prawda, jak znikąd się nie bierze, tak samo nie ginie, w związku z czym no, coś się musi z nią dziać, prawda, i to chodzi o to, żeby po prostu naszym widzom wyjaśnić, żeby potem nie było pytań, bo wiadomo, że będą pytania, będą osoby pytały, co się dzieje, jak to się dzieje, będą wątpliwości, prawda, dlaczego, co się dzieje z tą energią i to, żeby te wszelkie wątpliwości rozwiać, no to właśnie stąd takie pytanie, co z tym nadmiarem, prawda, energii, czy z tą mocą się dzieje, prawda?
Mhm. Zgadza się. Mhm. Ja rozumiem, rozumiem. Mhm. Czyli tak mówię, że cewka pobiera i część energii, jeżeli jest taka możliwość, jest wpychana do sieci. No i tylko tyle, no.
Mhm.
Że tam jest obniżone to wpychanie, ale może być tak, że przy bardzo miękkiej sieci trzeba będzie tak do tego albo zrobić różne obciążenia w budynku, żeby tą energię, bo jest jakaś bardzo duża moc fotowoltaiki, żeby tą energię gdzieś zużyć, bo urządzenie sobie może nie poradzić z tym nadmiarem energii, a żeby było wszystko w porządku, więc dobrze jest mieć informację, która jest to faza i w tym momencie sobie jakieś obciążenie włączyć dodatkowo.
Jasne.
Nawet był taki klient, który tam dawał grzałki, ale tam siadało gdzieś tylko 2 V, też mu to nie pomogło i ma regulator i grzałki i wtedy ten temat został rozwiązany, nie?
Mhm. Tak. Tu z tego co widzę, jeszcze pan Jan chciał tam coś powiedzieć, tak? Jeżeli chodzi o to.
Znaczy to są zbyt krótkie okresy. Tutaj w tym przypadku tu jest przewidywane odbiór tego prądu poprzez grzałkę, czy też jakiś zostanie podłączony akumulator. Natomiast jest, na ten moment są to tak krótkie okresy tej redukcji tego napięcia, że nawet jeżeli ono tam przebija, bo teraz idzie do sieci, to z czym walczymy z tym jak to jest IR, ISD, które nie zezwala na wprowadzanie do sieci w tym czasie, więc teraz troszeczkę niezgodnie z tym IRSD działamy, ale tu jest już to przewidziane i tutaj będzie dobrany odpowiedni, ponieważ to mamy, to jest świeża informacja, więc nad tym pracujemy, żeby udoskonalić i to po to jest ta wtyczka, że ona będzie to zagospodarowywała. W tej chwili przy tak krótkich okresach No, nie stanowi zagrożenia dla sieci, nie stanowi zagrożenia dla sieci, ale jest generacja do sieci prądu, więc ta produkcja częściowo poza tym, co Jacek mówi, że na walkę zużywa ten prąd, to jednak on w tej chwili przedostaje się. Tylko to są śladowe ilości, bo jak Państwo zauważyliście, ta rotacja na tych fazach jest, tej redukcji jest duża i to są to duże, duże przeciążenia. W przypadku na przykład takiej instalacji, gdzie jest duże przeciążenie, dużo instalacji, to wtedy jedynym ratunkiem jest zakup naszego urządzenia i do tego powerbank, który, bo nasze urządzenie będzie chronić przed wyłączeniem się falownika, a powerbank będzie to wszystko zbierał, bo do sieci byśmy nic nie oddali, bo wtedy byśmy rzeczywiście działali niezgodnie.
Magazynować.
Ale to są w przypadku skrajnego, maksymalnego już takiego przeciążenia na sieciach mocno, mocno zabudowanych.
A o powerbankach to bardzo dużo może powiedzieć Piotr, bo on totalnie żyje niezależnie, nie jest podłączony do sieci i ile ty masz tego magazynu u siebie?
95 kWh.
95 kWh, więc u niego podwyższenie w sieci w ogóle nie grozi, a powerbanki tam się grzeją ostro.
No, to straciliśmy klienta.
To dobrze. Ale jest przetwornica sinus, czy takie są ten...
Nie, znaczy ja jestem całkowicie off-grid, w związku z czym tutaj sytuacja jest taka, że nie jestem wpięty w ogóle do sieci.
No
I po prostu tak, ja reguluję, ja redukcję zbyt, że tak powiem, wysokiej mocy, niweluję tą moc poprzez podniesienie częstotliwości w sieci wyspowej, w związku z czym falownik produkuje mniej i
swoja częstotliwość.
A dzisiaj za wysoka moc idzie do mojego samochodu.
tak. Dokładnie, dzisiaj się Waldek ładuje cały czas, także
No i dojechaliście do nas, nie?
I tu właśnie to przy okazji powiem, że jak ktoś nie wierzy, że da się elektrykiem dojechać 500 km na jednym ładowaniu, wróć 1000 km, to da się, tylko trzeba mieć dwa elektryki.
To jest to.
Jeden dojeżdża do Piotrka i się ładuje, drugim przyjeżdżamy, on sobie się naładuje, ja wrócę do domu.
A potem z powrotem. Może kiedyś stanieją, że to będzie taki wymóg właściwie, nie?
Żeby mieć po trzy elektryki, nie? I sobie rozstawić po kraju.
To nie jest, tak hulajnogi to jedziesz, zostawisz ten.
Dokładnie, dokładnie.
Będzie tak jak z końmi.
O, dokładnie to samo kolega powiedział, panie Janie. Powiedział, że kiedyś było tak, że co 15 km była karczma i stały konie i ty podjeżdżałeś, zmieniałeś konia i jedziesz dalej. No i to będzie dokładnie to samo.
Ale przeważnie koń ma swojego GPS-a, bo ten ostatni jak już po tych barach, to wrócił z powrotem do domu. Nie? <laughs> Mógł się tylko położyć.
Ale żeśmy rozjechali temat trochę.
tak. Ja tylko spytam jeszcze na końcu w takim razie, czy możemy powiedzieć naszym widzom, jakie są koszty takiego urządzenia, bo na pewno pytali. Jednofazowego, trójfazowego, żeby była pełna informacja.
1900 netto chyba.
Jednofazowe, nie pamiętam, 1900, 3000 kosztuje 25, na dzień dzisiejszy 40-amperowy kosztuje 3300 i 4963 ampery.
Trzeba i to 63 ampery, ten duży smok.
Mówimy o trzyfazowych.
Trójfazowych. Natomiast nie pamiętam, jaka cena jest jednofazowej 40.
Czego? 1000.
40.
Też nie powiem szczerze.
40.
Ale to spokojnie można sprawdzić na stronach, nie?
Coś koło tego. Tak, na stronie, no.
No oczywiście do tego VAT 23%, no, natomiast montaż, gdyby ktoś brał usługę z montażem, no to 8% VAT-u.
Jak widzieliście, kochani, wydaje się, że urządzenie jest znakomite, jest rewelacyjne, faktycznie nie wpływa na sieć zewnętrzną. Potrafi nam obniżyć to napięcie, w związku z czym 253V już nam straszne nie będą. Także myślę, że bardzo ciekawe rozwiązanie. Zachęcam do kontaktu z firmą CR-GAMA i do nabywania tych urządzeń, ponieważ większość z Was ma problemy z wyłączaniem się falowników, także polecam serdecznie. Dziękuję, trzymajcie się do następnego razu i oczywiście pamiętajcie, jeżeli materiał Wam się podobał, to proszę o łapeczkę w górę, o subskrypcję, o liczne komentarze i do następnego razu. Cześć!